Ołtarz rodzinny. Dzień dwieście dziewięćdziesiąty trzeci, dziewiętnastego października. Prosimy Was, bracia, przez wzgląd na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa i nasze zgromadzenie się przy Nim, abyście nie tak łatwo dali się zachwiać w waszym umyśle i zatrwożyć się ani przez ducha, ani przez mowę, ani przez list rzekomo przez nas pisany, jakoby już nadchodził dzień Chrystusa. Niech was nikt w żaden sposób nie zwodzi. Ten dzień bowiem nie nadejdzie, dopóki najpierw nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek grzechu, syn zatracenia, który się sprzeciwia i wynosi ponad wszystko, co się nazywa Bogiem lub co jest przedmiotem czci, tak, że zasiądzie w świątyni Boga jako Bóg, podając się za Boga. Drugi Tesaloniczan dwa, jeden do czterech. Bogiem tego świata, osobą, której w dzisiejszym czasie jest oddawana cześć, jest szatan. A ludzie są nieświadomi tego, że oddają cześć szatanowi. Jest to szatan, który podaje się za Kościół, rozumiecie, jako Kościół. Oni oddają cześć szatanowi, sądząc, że przez Kościół oddają cześć Bogu. Ale tak właśnie wypatrzył to szatan. Wy mówicie, o, zaczekaj chwileczkę, my przecież głosimy słowo. Spójrzcie jeszcze raz na mój tekst na dzisiejszy wieczór. Szatan był pierwszym, który na początku głosił słowo Ewie. Bóg powiedział, to jest fałszywy wykład części pisma, który dotyczył danego okresu czasu. On pozwoli wam poznać, że wszystko, co Jezus czynił, było dobre i doskonałe. On pozwoli wam poznać, że wszystko, co czynił Mojżesz, także było dobre i doskonałe. Ale o ile chodzi o obietnice, które On dał na dzisiejszy czas, diabeł będzie was przekonywał, że one dotyczyły innego wieku. Jego interesem jest po prostu przekonać ludzi, aby w ten sposób wierzyli, a to wystarczy, rozumiecie? Jednak jest rzeczą niemożliwą ująć z tego choćby jedno słowo, albo dodać do tego choćby jedno słowo. A to właśnie on czyni. Ludzie w nieświadomości oddają cześć szatanowi, a uważają, że oddają cześć Bogu. Zostaliśmy ostrzeżeni przez proroctwo w drugim Tesaloniczan, że oszustwo jest w Kościele w dzisiejszym czasie. Patrzcie, to syn zatracenia, diabeł. Więc ludzie w tym czasie czczą szatana, sądząc, że oddają cześć Bogu. Ale oni go czczą poprzez wyznania wiary, denominacje ludzkiego pochodzenia i wierzenia i przyprowadzili ludzi do największego oszukania, jakiego dotąd nie było na świecie.
Bez względu na to, jak bardzo głoszone i potwierdzone jest obiecane słowo na ten czas, oni mu i tak nie wierzą. Oni mu po prostu nie będą wierzyć. Istnieje Bóg tego świata, jak głosiłem wam o tym w ubiegłą niedzielę. On jest dzisiaj tutaj, aby zwodzić. Ta zdradliwa godzina, okropny czas, w którym żyjemy, jest najchwalebniejszym czasem ze wszystkich wieków, ponieważ stoimy znowu przed wspaniałym tysiącletnim królestwem. Stoimy znowu przed Edenem. Lecz właśnie w tym wieku każde zwodzenie i każdą taktykę, którą on kiedykolwiek używał i potrafił nią zwodzić, on zebrał ją całą razem i umocnił swoją pozycję. Przyszedł na ziemię jako Bóg i sam zajął miejsce Boga. Jest religijny, potrafi cytować Pismo Święte i może ci podawać miejsca Pisma tak samo, jak czynił to szatan w rozmowie z Ewą w ogrodzie Eden. Lecz wystarczy, że on wypuści tylko jedno miejsce z tego, uczyni przerwę, przez którą może wlewać jadowitą doktrynę diabelską. Jak o tym mówiłem niedawno wieczorem na temat filtr myślącego człowieka. Czytaj dzisiaj druga Samuela cztery, Psalm sto dwadzieścia osiem, Daniela jedenaście, piętnaście do dwudziestu dziewięciu, drugi Tesaloniczan dwa.